No.
Cześć, witam was. <laughs> Jest to drugi odcinek ze Skyblocka, jest Pudzian Gaming, to jest...
Szefo, cześć.
Dokładnie, no. Dobra.
<laughs>
<laughs> Fuck!
Nie wnikam w temat.
<laughs> Spadłem. To nie było takie śmieszne.
Dobra, jakie plany na odcinek?
Ja. I tak, e, Szefoo tu trochę przebudował. Przebudował, no.
Jest Szefoo, są zmiany.
Dokładnie.
<laughs>
I nie wiem, czemu mi ty nie... Czemu mam takie ścinki chwilowe? Nie jest fajne.
Ja nie wiem. Ustaw sobie ustawienia graficzne sobie. Render.
No nie, właśnie ja mam... Ja mam siedemdziesiąt F P S-ów.
Znaczy ogranicznik sobie włącz.
No dość, dobra.
Ja mam na czterdzieści F P S ów ogranicznik. I to mi w ogóle nie ma, najmo-, nie ma mowy o najmniejszych spadkach F P S ów.
Dobra. Może jest lepiej. Dobra, dam sobie na sześćdziesiąt.
Aha, musi mieć więcej. <laughs> Czyli dam na sześćdziesiąt jeden. Nie.
Nie da się dać na sześćdziesiąt jeden. Dobra.
Dobra.
<clears throat> Zbudujemy ten generator kobla, nie? Na tej wysepce.
No dobra, m, dwupoziomowy dla czterech osób.
Może... Hmm. Bo tak.
Gdzie jest środek tej wysepki, powiedz mi? Tutaj chyba.
Potrzebujemy... Ja to już mam rozplanowane. Potrzebujemy kobel. Potrzebujemy woda.
No kobel to nie wątpię. Czekaj, muszę sobie zmienić ułożenie w ekwipunku, bo już mnie wkurza. Muszę mieczyk zrobić.
Czekaj.
Nie mam po co, ale muszę.
A...
Fuck. Wiesz co zrobiłem zamiast patyków?
Nie wiem.
Masz.
<laughs> Nie.
Poklikaj sobie.
<laughs> Dobra, coś takiego.
Nie, bo mi się nie przyda.
Nie no, ja muszę mieć więcej tych F P S-ów. No.
Kurde, nie może grać na takich mało.
A, dobra.
Dobra, jeden, cztery. Już mam cały secik. Znaczy cały.
<clears throat> I teraz tak.
Co ty, co zrobiłeś?
Właśnie o to chodzi. I spokojnie, i spokojnie, ja to rozplanuję. Tu się będzie kobel pojawiał.
Ja, ja robiłem inaczej. Ja robiłem, ja robiłem inaczej, ale dobra.
Dobra, ja, ja to zrobię po, po, po swojemu. Ja to, ja to, ja, ja to już na singlu robił, nie?
Już się boję.
<clears throat> Se wczoraj, jak to ma być właśnie.
Dobra, dobra, okej.
Kobla troszkę tracę, ale dobra. Dwa kobla straciłem chyba.
Ja to robiłem inaczej.
A, wiem, tego są, tego są różne sposoby. Ja robię zawsze tak, że <clears throat> idzie na cztery osoby i...
U mnie było tak, że tutaj właśnie gdzie wykopałeś, tutaj. Kurwa. Tutaj gdzie wykopałeś, było tego, zawsze było.
<laughs>
E, tutaj ludzie kop-, nie, nie tutaj.
Czekaj, ja tu teraz muszę woda wylać, nie?
Nie wiem, pogubiłem się już. Czyli daj mi...
Mm.
Aha, lawa jest tylko jedna.
No.
Ja pierdzielę, żeby tego nie zwalić.
Właśnie.
Daj mi wiaderko.
Czekaj.
Eee, hopsi, hopsi, hopsi. Zium. Zium. Czekaj.
Nie zepsułeś.
Nie, nie zepsułem, czekaj.
Nie wiem, co ty chcesz tu zrobić, ale dobra, okej.
Ja też nie wiem, co ja, ja tu chcę zrobić.
Czekam, nawet, nawet drewna nie, nie będziemy mieć.
To może też zrobię jakąś platformę już, co? Do...
No dobra, dobra, spoko.
Platforma obywatelska jako zrobi i będzie dobrze.
Ty i tak mi tam nie dasz dojść do tego, coś zrobić, no to się ciągnij.
Dobra. Ja...
Nie chcesz, to nie. Pomocy.
A, chyba jest dobrze. Nie wiem. Powinno tak, no i teraz...
Kurw! Nie, nie, nie. Nie, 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 nie.
Do wody!
Czyli sadzonkę lepiej odłożę.
Ja to muszę sprawdzić, czy to działa. Wezmę na chwilę, dobra? Lawa.
Czekaj, jeszcze, jeszcze chcę dwa koble. Jeden kobel. Dobra. Sprawdzaj. Wkurza mnie ten jump boost, ale dobra.
Bo... To jest taki bezpieczny sposób sprawdzenia.
I zepsułeś.
Nie jest tak, jak miało być.
Ja wiem, ja wiem, jak ty chcesz zrobić. Ja wiem, wiem, wiem.
No, ja też wiem. A nie wiem.
Ja też wiem, ale źle robię. Okej, nie mam pytań.
Ja ogólnie się tu pomylił chyba. Tu powinien być ten...
Naprawdę braknie mi kobla. Trzy sztuki. Daj mi kobla, jakbyś mógł.
I ja. Już ci dowiem.
Czekaj, nie, ile będę potrzebował? Trzy, cztery, dziewięć nawet. Dobra sobie, aha, nie wykopię sobie. Mogę kobla prosić?
Czekaj, ja tu sprawdzam, czy to działo.
Nie działa.
Działo.
Ty tak to chcesz zrobić?
No. I s...
Daj mi wiaderko, ja to zrobię.
Ach, co jeszcze? Dobra. Budujesz?
Tak.
Dobra, <laughs> no to zbuduj. Bo ja tego nie ogarniam. Tu masz lawa. Ja to dobrze planował, ale mi nie wyszło.
No troszkę. <laughs>
Ja to, ja to na singlu mam, nie?
No spoko, czekaj, tylko wezmę tutaj troszkę jeszcze.
Dobra, ja to tu wsadzę. Masz tam...
Kobla, dokończę tam tą platformę i coś tu jest. No kur...
Dobra.
Nie, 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 nie.
Jezus, co ty masz z tym?
Wkurza mnie ta lawa.
No.
Mógłby być generator kobla bez lawy.
<laughs>
Mission Impossible.
I tu... Mm, czekaj, bo czemu nie bierzesz kobla? To może ja, ja zrobię ta farma drzewek, co?
Bo nie ma. Znaczy nie, bo ja tutaj zrobiłem jak na razie na jedno drzewko tylko. No ale jak chcesz, to możesz zrobić coś.
No to, no właśnie, dobra. Bo trzeba jakieś...
Znaczy, jakie plany w ogóle, jakie plany w ogóle do tej wyspy są, powiedz mi?
Um, rozbudować jak najlepiej.
Mi się wydaje tak, że tą wyspę tutaj gdzie się respimy na niej, jakoś zrobić ją taką ładną, na przykład właśnie ziemią, żeby było, znaczy trawą. I od tego w każdą stronę platformę zro- zrobić, takich samych wymiarów i na każdej coś innego.
No. To idzie tak zrobić.
A tutaj, zobacz, tutaj jak będzie takie właśnie odstępy będą, zrobić schody w dół i niżej tak samo zrobić, identyczne platformy.
Mhm.
Będzie, będziesz miał dużo platform, tylko że wszystkie zwierzęta i takie inne pierdoły musiały być na samej górze.
To może być dobrze. Dobra, mm, to zbuduj ten generator kobla, dobra? Bo ja bym mógł na singla teraz wleźć.
Ale jakby, jakbym mógł... Aha, wiaderko jest.
Jest, tam wszystko jest. To ja pokopię trochę... Aha, nie, bo ty lawa potrzebujesz.
No, potrzebuję. Albo w sumie pokopać możemy trochę. Kop z jednej strony, a z drugiej. Będę potrzebował tak z dwadzieścia kobla.
Dobra, to ja tu robię cięcie i widzimy się za chwilkę.
Czekaj.
Dobra, i teraz Szefoo buduje e, generator kobla i macie timelapsa, <laughs> ha, ha, ha.
Próbuję budować.
Także ja się wyciszę i patrzcie.
No i skończone.
Takie buty.
Widzisz?
Dobra. Ach, nie podkopuj mnie już ten.
Patrz, pójdzie lata. Ja raz tak kolesia zrobiłem do stobana przeze mnie, czaisz? Bo tak podkopałem pod nim pełno piasku, rzuciłem pochodni, tylko zrobiłem screen, jak spada w dół, jak leci.
<laughs> Dobra, i idzie tu stać, ja? Tu, idzie stać, tu.
No tutaj. I kopiesz sobie, z której strony tam chcesz.
Tu.
Co?
Dom!
Po co? Ja się specjalnie zabiłem.
Aha.
Bo już byłem głodny. A i tam wszystkie tutaj mam, spokojnie.
Dobra, to co teraz możemy zrobić?
Kopać kobla, ekscytujący odcinek.
Nie, no to ja to przyspieszę jakoś.
<laughs>
No to może tak, zrobię cięcie, kopiemy kobla i... E,
Ale fajnie, przy tego to inaczej ostatnio.
wznowia. Fajnie to wygląda, no. I wznowia, jak będzie <laughs> dom.
Dobra, wywaliłem itemy.
Coś złapałem.
To mieczyk pewnie mój.
Aha, i siedem kobla.
Dobra. No i co? I jest okej.
Dobra, no to pokopiemy tego kobla, nie? I będziemy rozbudowywać wyspa.
No raczej.
No. No to cięcie. No, to także witam, witamy, widzieliście jakby time, timelapsa, żeby nie myśleliście, że oszukujemy. Mm, Wykopałem ponad stak kobla.
Haha, i te itemy od administracji zawsze dobre. <laughs>
Co?
Nie żartuję.
Dobra.
Niektórzy jeszcze coś pomyślą.
Ej, ty paczka jest spawn lepiej.
Co?
No kaj się respisz. Tu się respisz.
Co?
Na tych czterech kostkach się respisz.
<laughs> Bez kitu. Dobra, to czekaj, to weźmiemy tak. Czekaj, tutaj teraz trzeba tego troszkę dirta stąd skopać.
Ej, co tu się świeciło? Pochodnia.
No pochodnia.
Skąd masz pochodnia?
Właśnie nie wiem, skąd ona tu jest.
A na wyspie nie było, jak się tu zrespiłeś?
No właśnie, że raczej nie. Czemu to nie rośnie? Daj mi ta pochodnia.
Ja jej nie mam.
Postawię ją tu koło drzewka.
No spoko, spoko.
Może to coś do.
Ogólnie wiesz co, tyle tu już siedzimy, a nie ma, a nie ma piecyka nawet. Coś z ciebie za gospodarz.
Oj tam, oj tam! Nie marudź.
Dobra. Mm, drewno, drewno. Nie ma drewna. Chciałem pochodnie zrobić, a drewna nie ma. Ale patrz co mam. Ty tego nie masz, gdzie jesteś?
<laughs>
Aha, dobra. Patrz co mam, patrz co ty nie masz. No już mamy cztery nawet.
No.
Dobra, yy, co dalej? Na trzy od tego ja bym zrobił. Jakoś trzeba fajnie wymyśleć.
No to trzeba fajnie wymyślić, ja.
Dobra, czekaj. Dalej wezmę to tutaj. Zrobię dużą, dużą skrzyneczkę zrobimy ogólnie.
Boże. No, głupio mi, że ja nic nie robię. <laughs>
Czemu?
No nie wiem w sumie, bo <laughs> nic nie zrobił praktycznie.
A wiesz co ci powiem?
Co?
Ja muszę na chwilę ze dwu, także chyba zrobisz cięcie, nie?
Dobra, to ja robię cięcie Z W i no. Dobra, to witamy po cięciu już, już y, od Z... Jak to powiedzieć?
<laughs> Już wróciłem.
Wró- o, powrócił. Wielki powrót.
O.
Dan, dan, dam, dam.
Dobra, ogólnie teraz właśnie skopię szybko tą wyspę. Będziemy ją powiększać, co?
Dobra.
Tą główną.
Mhm.
Ogólnie jakiś plan na środek wyspy, czy nie?
Na środek wyspy?
Czy będzie można wal-, walnąć takiego ładnego, wiesz, z drewna, coś takiego.
No, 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 na tym spawnie, nie? Tam jakaś respić jakieś taki biurko czy coś.
No, no, no.
Biurko? <laughs>
Bo trochę głupio zro-, zrobiliśmy, bo jest ten spawn tak, że on jest blisko już kolejnej wyspy. I on nie idzie na środku tego, tego pomieszczenia, w którym się zrespimy, tylko gdzieś tam na boku na przykład.
No.
Ale to jakiegoś większego problemu chyba nie będzie.
O- ogólnie to ja miał kiedyś wyspa taką jedna z lepszych, nie? Na Craft Gamesach jeszcze. Ja miał wtedy, pamiętam, Citrox na live'ie pochwalił za to.
No nie wiem, nie wiem, e, nie kojarzę, czy mają też.
Fajnie wtedy było.
Zresztą ja nie oglądam live'ów żadnych takich.
Ja kiedyś, Boże, jak ja kiedyś oglądał live'y Citroxa, Boże, każdy live oglądałem yy, od rozpoczęcia, nawet jak muzyka leciała, to, to słuchałem se, nie?
Dom. A ja nie. Ha, ha, ha.
Ale teraz jakoś nie chce mi się w ogóle nic oglądać na YouTubie. Jedynie tam mm, oglądam yy, oglądam jakieś tam filmiki typu e, typu śmieszne momenty z gier, e, z G T A pięć dużo oglądam, o.
O. Ja nie.
Dobra.
Haha. Dobra. Jakie to będzie pomieszczenie? Takie chyba, nie?
Ej, ale tu się respisz.
No wiem, wiem, wiem. To się nie uda tak, że będziemy na środku się respić. Chyba że y, stań na środku.
Dokładnie tu trzeba. Tu, no ja, ja tu stoję, na tych czterech kratkach trzeba zrobić.
Tutaj. I ustaw gildię dom tutaj, znaczy fuj. Wyspa dom.
A jest takie coś?
Nie wiem, spróbuj wyspa dom. Może się uda.
Nie, tu mnie tepie, czekaj.
No dobra, trudno, będzie tak najwyżej.
Wyspa.
Tam nic się nie stanie.
E, czekaj, wyspa. Inne.
Dobra, mam jedno drewno, no, mam jedną kość.
Wyspa W L. Whitelisty. Menda blacklisty.
Dobra, pa patrz na to, oby się udało.
Biom.
Zobacz. Pudzian.
Czekaj, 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 czekaj. No.
Kurde, pieprzona sadzonka.
Po co się rozwalił?
A to i tak nic nie daje.
Szybciej rośnie.
Dobra, nie wiedziałem, trudno. Kurde, ale bez kitu?
No.
Dobra, damy radę.
Dobra.
Poczekaj, e, ogólnie trzy od tego mamy to raz, dwa, trzy od tego, raz, dwa, trzy od tego.
Y.
I tutaj zrobimy jeszcze inną wyspę jakąś, nie?
Mhm.
Dwa, trzy.
Ogólnie to tam by szło te zrobić zboże, arbuzy tam.
No wszystko będzie trzeba zrobić.
Farma tam, bych powiedział, tam, w tamta strona. Tam farma drzew, tamta strona. I ogólnie to by trzeba już kończyć, nie? Powoli.
Już? Mówisz kończyć?
Mhm.
Nie wiem, jak chcesz.
Ja, bo te limity i... No, i że jest, no.
Aha.
Jakby, jakby, jakby nie miał tych limitów, no to na... Aha, właśnie, miałem seria zapowiedzieć. To powiem, to już na koniec powiem takie coś.
O!
To będzie coś typu na luzie, nie wiem, jak to nazwę jeszcze dokładnie, ale pierwszy odcinek jest nagrany e, z Pokemonów Online.
O nie.
<laughs> I dość...
Pierwsza seria chyba, jakiej nie będę oglądał u ciebie.
E, to jest, ale słuchaj, to jest taki odcinek dość bekowy, bo ja w ogóle nie wiedział, co tam robić, no i to będzie coś typu e, ucza się, nie?
No, no, no.
Uczenie na luzie, nie? O, takie coś. No to myślę, że idzie kończyć, nie?
No.
Bo już kurczę pół minuty zostało. Nie wiem, czy intro wciepia.
Aha, no dobra, dobra.
No.
No to... O, czekaj, z mieczykiem trzeba ładnie.
No.
Obie... Weź go do buzi, zobacz.
Ja.
Weź go.
No. To cześć, trzymajcie się, na razie.
<laughs> No, cześć.